Chcesz. Digi digi dag da o, abineri rom amago watch. Ja teraz mam lepszą pozycję do grania. Pozdro 600.
No, zajebiście. Ja tak nie umiem grać.
Ja umiem tak grać. Digi digi.
Ja będę kampił, bo to nie ma sensu inaczej.
Ja pier gadżet na skrzynkę.
Ej, nie no, ty to trochę jesteś. Nie no, dobra, pozdro. Co teraz uciekasz? Ja czekam, aż ktoś do mnie na blisko podejdzie, ja daję gadżet i on nie żyje.
Może ucieknę?
Nie, uciekaj lepiej. Ja tu mam...
Myślałem, że ktoś tu jest, tymczasem ja. Mam ulta i hiperkę.
Nie. Ta cię Kati nazwała, co za symbol.
Co? Jak Sigma? Znaczy się boys.
Aha. Uuu, aha.
Aha!
Aha, aha. Cobra Kai. Goodbye, motherfucker.
Digi, digi, i tak da, o, abin.
Teraz każdy będzie od nas uciekał i to mi się podoba.
Ace?
Easy, dobra. Widzowie, mamy 20.
Poprobym, ła! Ja i musimy jedną rundkę, please, well. Masz?
Dobra!
Masz 21, dobra.
Dobra, nara widzowie, siemano!
Kur... Mamy 20. Masz równo jeszcze.
Ideolu.
A, takie coś za 21. Aha. Bez sens.
Ty to jeszcze masz fajne nagrody, nie to co ja. Teraz musimy to... Ja z tym moim gadżetem, chłopie, widziałeś, ja się tak obrudziłem ich tak wczoraj.
Bo ten ja do tego Edgara i do Bibi. Ultem. O, rucham się. O.
Nagrywasz nadal?
No ja nagrywam nadal. To jest ostatnia gra. Jak wygramy, to koniec odcinka.
Nara.
Ja takie nara i pozdro 600 widzowie. <laughs> Mieliśmy prawie 15 power cubesów.
Power krabów.
Dobra, power crabów się mówi. A wiesz, jak się mówi na Cristiano Ronaldo? Cristiano Goat Ronaldo.
Ej, jak on do nas podejdzie, to nie żyje. Easy, easy, easy. Easy, easy.
Asy mnie goni? Ej, bo mnie goni Chester. Chester mnie goni.
Chester?
Ma 9 power cubesów. Żartuję.
Taki on tu wchodzi, ja. Gda, gdi, gda, gda. O.
Abin Mary Lom Ama.
Kamp, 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 kamp. Musisz na niego. Widziałeś mnie? He, he, he. Gda, gdi, gda, gda, o. I know, let me go so with your front, with your front, with your cut no, cut no, you. I know, cut no, cut no, you. With your front, with your a, a, a. Dobra, wygrywamy to i koniec z tym.
Trzeba to wygrać.
Koniec, kropka, on idzie do żłobka.
<laughs> On idzie do żłobka.
Chuj mać. Ale dobra, trzecie, nie ma minusa.
No nie ma choć, przynajmniej.
Ale ja go wjechałem, pewnie musiał być.
Takie... No, no, no.
I takie minus, takie minus 18.
Ej nie, i takie minus 90.
Da się takie coś.
I takie minus 100. <laughs> Na nul się da.
Gdo, gdy, gdo, gdo. Pa.
Kurwa.
Ten Maciek z naszej klasy, z mojej znaczy, on takie liczy do pani.
No.
Raz, dwa.
<laughs> I sobie to wyobrażam, jak to wygląda. Dobra, idziemy.
Dobra, ty idź na tamte, ja atakuję to.
Mama, Chester mnie bije! Mama!
Zamknij ryj. Ryj. Ryj.
Ja idę na Majka. To jest S.
Nie.
O kur. Może nie.
I co? Łyso ci pało.
<laughs>
Ja muszę iść do ciebie kampić. Giniesz.
No nie ginę.
Łe,
Kur. Weź proszę kamp tylko.
Da, dig, do, I know
Nie zginął.
with your front, with your front, with your
Mam lagi.
Naprawdę nie.
Kur.
Ja nie mogę. Karma, ale z ciebie skidrochy, pozdro.
Dzięki za power kraby. Mama. B.
Tego się już nie dało ratować.
Z hiperdoładowaniem mi na mordę wskoczył. O! Go. Go.
To jeszcze dwie gierki. A ty masz hiperkę?
Skończ.
Yeah!
Zostałam twoja babcia. Trzymaj lepiej, żeby wyłączyć nagrywanie. Twoja babcia zaraz przyjdzie. Where's your front radio?
O, spocony chłop się nazywał. O, ty mały piździkłaki.
Ja jestem spocony ciała, ty nie.
Chyba on.
East S A O East. Nie mam, żartuję, nie mam dynaskoku.
Serio nie masz tego? A masz chociaż hiperkę?
A nie widać?
Nie.
To ślepy.
Ty lubi. O nie, dynamajki w... O nie.
Jezu.
Trzy dynamajki w jednej drużynie. Ale szkoda, że ty wtedy zginąłeś.
No ale jak miałem? Z hiperką na mnie wleciał i...
No właśnie, to nie było już do ratunku.
No bo ratunku.
Te. Jak on tu przyjdzie, to koniec jego. Kicia kocia!
Ja tymi ultami.
Kocia! Przynajmniej nie zminusowaliśmy.
Przynajmniej dostaniesz w ryj.
<laughs>
No ale weź ty się postaraj.
Tylko ani graj dynamajkiem.
No beka.
Graj postaciami na blisko. Fuck you too.
Jakby ich tam nie było, widziałeś, jak ja ich rozjechałem ultem.
Widać.
Widać, że masz małego S.
<laughs> Właśnie ty masz.
No ja go chociaż mam S. I co, nie masz tak?
Ty masz małego, a ja mam ogromnego.
No ale ty masz klocuszków na ulepionego S.
Uuu. Ale wiesz, że ja go przynajmniej mam.
No ja już to mówiłem już.
Ale nie powiedziałeś kurwa zaklepane.
Bo...
Kurwa zaklepane. I kurwa już jest zaklepane. S?
No, dojechała mnie małpa.
Ja pierdo...
Pierdolę, ty matole.
Nie, niech on to... Nie idź tu!
Bo dostaniesz lub.
Idź! Jeszcze na ci...
Widzowie, on leży na ziemi.
No chyba ty. Właśnie ty.
Właśnie.
Właśnie ty. Właśnie ty.
No, ty leżysz, ja siedzę S. Zaklepane.
No, śmieciu walona.
Nikt się tu boi podejść.
Tam jest Dynes Rajknal. Dynes Rajknal.
No ale ty nim grasz. A ma pane, czy ma pane.
On jest chociaż, ja mam chociaż nim skilla, nie to co ty.
Nasze?
I tak się kończy zabawa. S, S.
<laughs> Ty masz dopiero 3! Bambik.
Zamknij ryj, bo pierdolę.
<laughs> No cicho, cicho.
O, ty śmieciu.
Wychodzimy! Je!
Ale ty jesteś. Jesteś fagatą normalnie.
Ja Fagata mnie bije.
O, ty klopsie.
Ja
Ale dostanę w pier.
Wybiera gówno. O kurde, koniec. Jak degenerata masz, to koniec życia ich.
A pamiętam, jak ja nie umiałem odrobić 23 na nim. Taki odrobiłem i potem 25 i teraz 26 zmontowana na 24 S. Ja mam tu degenerata jakiegoś.
Bo przecież... A ja miałem typa.
Bo przecież masz małego chuja. Uuu, zaklepane.
Dobra, ja mam takich eziaków.
A ja go chociaż mam zaklepane S.
Ale nie, ale ja to pierwsze powiedziałem. Ez.
Ale nie powiedziałeś na jaki czas.
Jezu, ja zapomniałem, że...
Nie powiedziałeś na jaki czas! Więc ja zaklepuję na 2 dni S.
A ja zaklepuję na 90 minut na zawsze S.
Nie możesz S.
Tak szczerze to chłopacy mają go, ale dziewczyny nie mają, bo są ami.
Głupie.
<laughs> Wszyscy ludzie w przedszkolu. No, dziewczyny są głupie, ale to jest prawda.
S. To ja taką bombę wybuchnąłem?
Nie.
No. Ja nie, no jaki bot, ja nie mogę.
Ty jesteś idiotą.
Nie wiem, bo ty mówisz o sobie chyba.
Le.
I
Sokoły.
I co, łyso ci pało?
No łyso.
Bardzo.
<laughs> Bo jestem...
Powiedz beka.
No weź mnie tu nie
Nara.
Ty szmato.
<laughs> Powiedz beka.
Z ciebie jest.
No chuj.
Widać. <laughs> Ale z ciebie mam bekę teraz. No ja to mam teraz z ciebie taką malutką beczkę.
Nara. Nie no, tragedia.
Dobra, koniec go.
Tu jest.
Di, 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 da. No przecież tu są.
Ja
Aha.
śmieć. Tu są paru wydenty.
Tu.
Legendarny!
Dawaj razem jeszcze raz.
Nie! Nie! Ty zieciu! Dobra, widzowie, to koniec tego odcinka. Dropnąłem Legendary Stardrop, ale kur of do. Nara!